Efektownie potrafią się ścigać właśnie w takich warunkach. Na razie troszeczkę szybciej Marcin, pierwszy na Dęchowie, Tomek za nim. Przypomnę, że Tomek to specjalista od tego typu prób, zawsze świetnie wypada właśnie na tego typu OS-ach. No i zobaczymy, jak będzie tym razem.
No widzisz, a to niespodzianka.
Nie jest wykluczone, że będziemy tutaj mieli bardzo, bardzo dobre rezultaty, chociaż te samochody nie są przecież autami już pierwszej młodości, ale wielkie umiejętności, ambicja zawodników robią swoje. Marcin Abramowski, Tomasz Kuchar na pewno będą walczyli obaj do końca. Przypomnę jeszcze raz, Tomek Kuchar dzisiaj po raz przy pierwszym pomiarze długości skoku na Kruklankach skoczył nam najdalej, przeszło 30 metrów. No zobaczymy, jak to wszystko będzie jutro wyglądało na Miłkach. I właśnie mamy tutaj Tomka.
O, patrz, jak tam idzie ładnie.
O, jest spora przewaga, ale nie ma wyraźnej przewagi, więc na mecie myślę, że będą bardzo, bardzo blisko siebie.
No Tomasz Kuchar musiał sobie powetować to, że nie wygrał wczoraj Super OS-u i wygrał dzisiaj w konkursie na najdłuższy skok. A teraz będzie próbował tutaj pobić świetny czas, który uzyskał wcześniej Maciej Oleksowicz, minuta 49,4. To, przypomnę, jest póki co najlepszy wynik dzisiejszego dnia tutaj na odcinku na torze Mikołajki. Czy Tomasz Kuchar będzie szybszy? No na pewno będzie szybszy od Marcina Abramowskiego, ale ten błąd tam na wejściu mógł troszeczkę kosztować. Zobaczymy. Za moment poznamy wynik.
No, proszę Państwa, zwycięstwo.